Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie, gorąco i cieplutko. U nas wprawdzie w Szczecinie deszczu, znaczy deszczu, właśnie jest deszcz i taka pogoda bez żadnego śniegu. U Was być może akurat jest śnieżek. No dobrze, ale nie o tym dzisiaj mowa. Dzisiaj mowa, słuchajcie, o wspaniałych radióweczkach, o scalaczkach, a w zasadzie modułach N R F dwadzieścia cztery L zero jeden. Dlaczego się za nie wziąłem? No bo już dawno miałem się za nie wziąć. E, są po prostu świetnymi modułami. Co więcej, e, są łatwo dostępne w porównaniu na przykład do modułów, które opisywałem w Greenbooku. Pamiętajcie, zresztą też fajne firmy Hope R F, takie jak R F M siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy. No właśnie, ale z tamtymi problem był taki, że firma Hope R F co chwilę wycofywała starszy moduł, wprowadzała nowy, później tego nie było na rynku i jak tu oprzeć jakieś planowanie, żeby coś sobie tworzyć, jak te moduły na rynku się ciągle, nie wiem, znikają, zmieniają i tak dalej. Tymczasem moduły N R F naprawdę ogarniają kuwetę, jak to się mówi. Co ciekawe, pracują na bardzo fajnej częstotliwości, a i zasięgi są, jakby rzec, tutaj bardzo zacne. Ale w takim razie przechodzimy do rzeczy, bo przy okazji, jak mówię, że za to się wziąłem, to znaczy, że postarałem się przygotować naprawdę dobrą bibliotekę i powiem Wam, że jak już nad tym posiedziałem ostatnimi czasy, bo troszeczkę jak zwykle po ostatnich poradnikach zniknąłem, a jak wiecie, ostatnia moja biblioteka była zaprezentowana na YouTube M K S P I do obsługi mas-, magistrali S P I, też takie, że tak powiem, ostateczne rozprawienie się z magistralą S P I, niby prostą, ale zobaczyć, zobaczcie, jakie się tworzą fajne klocuszki, e, gdzie można S P I, em, działać i sprzętowo, i programowo, i tak dalej. I tu się właśnie nam ta biblioteka również przyda. Ale tu kolejny klocek, który będzie z niej również, również korzystał, to właśnie biblioteka do obsługi tych modułów i komunikacji radiowej, bardzo, bardzo ciekawej. Przechodzę zatem tylko do króciutkiej prezentacji możliwości samego modułu i podstawowych parametrów. Zobaczcie, tu jest tabelka wprost z noty, tak żeby zobaczyć ciekawostki, e, jakimi charakteryzuje się ten moduł. Otóż jeśli chodzi o zasilanie, to spójrzcie, że on potrafi działać już od jeden przecinek dziewięć wolta. Bardzo ciekawa rzecz, a więc tworzenie wszelkiego rodzaju pilotów, e, maleńkich układzików, gdzie go można zasilać naprawdę niewielkim napięciem, to jest bardzo wygodna rzecz, jak bateryjkami pastylkowymi i tak dalej. Ktoś powie, ale czy damy radę w trakcie nadawania czy odbioru? O, tu będą miodne za chwilkę informacje. Przy czym, jeśli go oczywiście można, e, nie tylko do pilotów, bo oczywiście pilot często jest bezmyślnym narzędziem, które tylko wysyła informacje, a my przecież mówimy o transceiverze, który potrafi wysyłać i, em, ale również odbierać informacje, a ten jeszcze kupę innych rzeczy, zaraz o nich powiem. A więc często będziemy korzystali po prostu jako, e, transceivery w naszych różnego rodzaju układach, gdzie bardzo często zasilamy na przykład, e, taki układ swój własny z mikrokontrolerem pięć woltów. Tu jest problem, bo maksymalne napięcie zasilania to trzy przecinek sześć wolta, trzy trzy typowo się stosuje <laughs> zasilanie, a więc będzie trzeba dawać, a to nie jest problem, jakiś mały stabilizatorek L D O na trzy trzy wolta i kein problem, ale za to uwaga, bardzo ważna informacja w porównaniu do różnych innych poprzednich modułów. Wszystkie wejścia E, piny, wszystkie piny, słuchajcie, czyli jego wejścia i wyjścia są pięć wolt tolerant i bez żadnej konwersji napięć, śmiało to mówię, bo ta, to jest wyraźnie zaznaczone w nocie i tak to działa. Można podłączać do mikrokontrolerów zasilanych pięć woltów i jest gwarancja, że będzie śmigać. Ja też Wam to gwarantuję. E, oczywiście zobaczcie, że jeśli już stosujemy taki e, moduł przy procku zasilanym pięć woltów, no to niestety już jego zasilanie minimalne to nie jeden przecinek dziewięć wolta, nicht gut, musi być wtedy dwa przecinek siedem wolta, ale tak naprawdę my będziemy go używali na trzy przecinek trzy wolta, a więc wszystko bardzo ładnie nam się tutaj spina. E, przejdźmy troszeczkę dalej, moi kochani. Otóż zajrzyjmy do takiej ogólnej noty, bo pewnie Was ciekawi to, jak tu jest ze, ze spożywaniem, prawda, <clears throat> prądu przez ten moduł, szczególnie gdyby chodziło o zasilania bateryjne, bo jak chodzi o zasilania w urządzonkach, które mają stałe zasilanie, no oczywiście trzeba dbać o energię i w ogóle i tak dalej, no i w ogóle, ale <laughs> jak chodzi przy bateriach, to już każdy stara się jak najmocniej. I tutaj zobaczcie, że to, co nas najbardziej interesuje, to jaki jest najbardziej minimalny pobór prądu, kiedy na przykład yy, i czy możemy uśpić moduł, tak? Czyli wprowadzić go w najgłębsze uśpienie, kiedy, a tylko wiecie, on w najgłębszym uśpieniu, to, to trzeba sobie z tego zdawać sprawę, nie może ani odbierać danych radiowo, ani wysyłać. To jest tylko po to, żeby go położyć na chwilę spać. No ale cóż, jak tworzymy pilocika, to przyciskiem możemy go, e, oczywiście procek w trakcie największego uśpienia może z nim sobie dyskutować za pomocą S P I, a więc możemy go ładnie prockiem wybudzić. Zatem przy tak małym poborze prądu, zobaczcie, bo aż mnie ciarki po plecach przechodzą, to jest tylko dziewięćset nanoamperów, słuchajcie, zero przecinek dziewięć miliampera. To jest naprawdę niezły wynik, już na granicy prawie że upływności baterii e, jakichś małych pastelkowych, prawda? No to zobaczcie, że to dosyć fajnie. I w tym momencie, gdy tworzymy pilota, no już mi się marzą, już będę tych pilocików budował dużo, bo już mam wiele, wiele pomysłów na różne urządzenia. Słuchajcie, e, no to już przepięknie można nam się to spiąć. I teraz, do, no dobra, dobra, okej, ale ile będzie pobierał w trakcie na przykład e, nadawania danych, albo czy ma jakieś inne tryby, jakieś standby? No tu widzicie, że ma. Ma tryb tak zwany standby jeden i standby dwa mode. Te dwa tryby różnią się troszkę od siebie i zobaczcie, że w trybie standby jeden pobiera tylko dwadzieścia sześć mikroamperów, a zatem kiedy może występować ten tryb standby jeden? On może występować, kiedy na przykład coś szybciutko nadamy, to możemy przejść od razu w tryb standby, od razu, od razu, nawet jak będziemy po drodze myśleli, żeby z procka wysłać następny pakiet, to w tym czasie oszczędzamy energię, po co mamy pobierać większą jej ilość. Zaraz powiem, ile on pobiera, szarpie w momencie samego nadawania. Ale to nie będzie bardzo straszne, ponieważ tu jest taka zwana technologia shock burst, czyli gwałtowne wysyłanie pakietów, słuchajcie. A więc dwadzieścia sześć mikroamperów to również bardzo fajny wyczyn. Oczywiście jeszcze jest, jest jeszcze tryb standby dwa mode, gdzie już pobiera nieco więcej, bo trzysta dwadzieścia mikroamperów, a to jest standby mode dwa, to jest wtedy, kiedy, kiedy wiemy, że będziemy wysyłać tych pakietów więcej jeden po drugim to można go wprowadzać w tryb Standby Mode dwa, żeby on był w trybie gotowości do ciągłego nadawania. Oczywiście takie tam parametry jak średnie zużycie prądu w czasie, kiedy tam startuje oscylator i tak dalej, to są krótkotrwałe rzeczy, więc tego się prawie nie wlicza, no, ale też mamy podane czterysta mikroamperów. To jest króciutko, półtorej milisekundy, to nie jest straszne, ale gdyby ktoś chciał robić pełne, pełne sobie obliczenia i analizy, to pewnie byłoby potrzebne. I teraz najważniejsze, zobaczcie, w tej tabelce widzimy transmit i receive. Co nas interesuje? Najpierw popatrzmy z punktu widzenia pilocika, tak? Robimy pilocika i ileż to będzie zajmowało? No zobaczcie, supply current zero przy pełnej mocy, czyli zero D B M, przy pełnej mocy wyjściowej to jest jedenaście przecinek trzy miliampera. Słuchajcie, w sumie to jest bardzo zadowalająca moc w porównaniu na przykład do modułów Wi-Fi, które będą chciałyby szarpać sto pięćdziesiąt, grubo powyżej stu do dwustu miliamperów. Brr. A tutaj on nadaje i słuchajcie, no ciareczki, nie, nie macie ciareczek? Bo ja mam, <laughs> aż mi gęsia skórka na plecach, jedenaście przecinek trzy miliampera. Toż ten pilot, on może wysłać sobie ileś ramek, jeszcze wziąć potwierdzenia, e, ty tam, czy odebrałeś i w razie czego halo, powiedz mi, bo zaraz dowiecie się, jakie ma właściwości ten moduł. Także jedenaście przecinek trzy miliampera. Oczywiście, y, ponieważ moduł ma możliwość działania z różną mocą, to jak widzicie, y, gdyby, gdy nie zależy nam na dużej odległości, bo mamy jak, jakieś małe w niewielkich odległościach, to proszę bardzo, możemy zmniejszyć programowo moc i mamy to dziewięć miliamperów, siedem i tak dalej, prawda? Ale zobaczcie ciekawostka, jak przechodzimy na receive, to niestety przy odbiór prądu, znaczy tfu, co ja gadam, odbiór danych pobiera więcej prądu niż nadawanie. To trochę dziwne, no ale niestety taka jest prawda. Po prostu tu jest, tu chodzi o układy, do, które mają dobrą czułość i wzmacniacze selektywne i tak dalej. I to nie chodzi o moduł ze wzmacniaczem, <coughs> przepraszam, ze wzmacniaczem z antenką, tylko o najzwyklejsze moduły, więc trzynaście i pół miliampera na e, słuchaniu danych. No ale jak chodzi o pilota, to przecież nie będziemy tego wykorzystywali, tak? Gdy robimy pilocika, to po co nam wtedy odbieranie danych? <coughs> A więc słuchajcie, przepraszam, bo coś mnie kaszel łapie. E, więc słuchajcie, możemy naprawdę śmiało tutaj sobie nieźle z nim podziałać, a jak chodzi już potem o zasilanie, ale i nawet trzynaście miliamperów, to przecież nie jest duży znowu pobór prądu, jak mowa z kolei o <coughs> przepraszam, co jest, jak mowa o zasilaniu na przykład z jakichś akumulatorków małych lipo i tak dalej, gdzie trzeba włączyć go na jakiś nasłuch na jakiś czas, to też nie są złe wyniki. Dobrze, już przechodzę dalej, albo proszę o sekundkę czasu, muszę się czegoś napić, bo coś mnie dusi. Hej!
Pamiętaj proszę, że ten poradnik, jak i wiele innych na moim kanale może powstać tylko i wyłącznie dzięki Twojemu wsparciu poprzez serwis Patronite. Dlatego też zapraszam Cię gorąco do tego, abyś odwiedził mój profil na serwisie patronite kropka p l, widoczny tutaj na ekranie, i przynajmniej zapoznał się z warunkami. Każdy może zostać patronem i mieć swój udział w powstawaniu e, tychże poradników, do czego gorąco zapraszam. Jak mówiłem, liczy się każda kwota, nawet ta najdrobniejsza. Nie chodzi tutaj o wyścigi i o to, kto da więcej. To nie jest giełda. Każdy może dobrać wsparcie do swoich potrzeb i swoich możliwości. Jeszcze raz mówię, zapraszam na profil i uprzejmie dziękuję za już okazane wsparcie. Pozdrawiam. Już jestem, słuchajcie, <clears throat> wykaszlałem się. W takim razie, może zanim przejdziemy do dalszej części prezentacji, to pokażę Wam, słuchajcie, tu kupiłem taką garść, ale to spójrzmy do drugiej kamery. Taką garść tych modułów ostatnio nawet sporo. To są takie moduły typowe, słuchajcie, właśnie z antenką N R F, z antenką P C B. Widzicie? Od spodu mają niewiele wyjść, zaraz sobie je omówimy. Antenka P C B, zastanawiacie się pewnie, kwarc szesnaście megaherców, mały chip gdzieś na dole i słuchajcie, działają naprawdę bardzo fajnie i to mają fajne zasięgi. Na forach często można spotkać, czy w internecie jakieś informacje. Zrobiłem, prawda, jakąś bibliotekę, ściągnąłem z internetu i mam mały zasięg. No bardzo często, słuchajcie, te biblioteki ludzie tak jakoś piszą, jak się przyjrzałem, że po prostu, no nicht gut, niedobrze. I potem bardzo często z tego powodu naprawdę z tymi zasięgami jest kiepsko. Ale te moduły występują w przyrodzie również, zobaczcie, w takiej postaci. Tutaj jak widać, pokażę to na swojej łapce i jakimś tutaj wskaźnikiem. Spójrzcie, oprócz tego chipa tym razem jest jeszcze jakiś dodatkowy chip. Ten dodatkowy chip, moi drodzy, to jest wzmacniacz, dodatkowy wzmacniacz i zobaczcie, antenka zewnętrzna. Taki moduł z taką antenką zewnętrzną pozwala już uzyskać w przestrzeni otwartej zasięg, moi kochani, do ośmiuset metrów. Do kilometra prawie. No to już jest bardzo ładnie. Tu się oczywiście bardzo wielu z Was pyta, no zaraz, a jak to jest z tym antenką, z tą antenką P C B? Na ile to jest metrów? Na dwa, trzy? Bo mi działało tylko na dwa, trzy z tego co pamiętam. No bzdura, słuchajcie, przenikalność przez ściany jest też oczywiście ładna, no ale bez przesady. Zależy w jakim... <clears throat> Jakie są te ściany, czy żelbetonowe, czy zwykłe ceglane. Oczywiście przez ceglane przenikniemy ich dużo więcej. Jak ja sprawdzałem, to nawet przez kilka ścian jeszcze strop przeszło mi, <clears throat> prawda, w firmie. Natomiast przy ścianach żelbetowych, no to jedną ścianę mi spokojnie przenika, drugą prawie też praktycznie jakieś zaułki, jak są wolne przestrzenie, to moduł daje radę. Naprawdę to jest kwestia dobrze go oprogramować i wykorzystać technologię, z której on korzysta. <clears throat> Widzieliśmy moduły, wiecie jak one wyglądają. Przejdźmy zatem do takiego bliższego spojrzenia w prezentacji na tego typu moduł. Zobaczcie, tu przygotowałem w ogóle taką rozpiskę wyprowadzenia, pinout, tak, pinout takich modułów. <clears throat> Jak widzicie, moi drodzy, Ma on dziesięć pinów, z czego dwa są na zasilanie przeznaczone, masa wyraźnie trzy przecinek trzy wolta, zasilanko, umówmy się, że doprowadzamy. Oczywiście, jak wiecie z noty, może być mniejsze, jeśli procek też będzie zasilany mniejszym napięciem zasilania. I teraz, <clears throat> słuchajcie, gadamy z nim poprzez magistralę S P I, ale oprócz sygnałów S P I, tak, i tu uwaga, zaraz wyjaśnię, które się zaliczają konkretnie do S P I, a które niekoniecznie do S P I są innymi, bo bardzo często też jak ludzie piszą biblioteki, to tutaj popełniają błąd i zaraz jeszcze opowiem o tym. Zobaczcie, w każdym razie mamy takie sygnały jak C E, ale uwaga, to nie jest C S z S P I Chip Select, nie, nie, to jest Chip Enable. Tak, tutaj tak by się wydawało, że to jest Chip Enable, a to też nie jest Chip Enable. Ten sygnał służy do czego, do czego innego, zaraz będzie mowa. Ale już sygnał C S N to rzeczywiście jest Chip Select N R F, tak? To jest właśnie ten, można wykorzystywać w S P I jako Chip Select. A oczywiście są sygnały S P I te jak, takie jak S C K, M I S O, M O S I, no i wyjście z tego modułu I R Q, ponieważ on potrafi <clears throat> zgłaszać przerwania, a więc daje nam możliwość obsługi tego modułu w oparciu o przerwania i dobra biblioteka powinna z przerwań korzystać. Słuchajcie, oczywiście jak mamy mało pinów w jakimś małym A T tiny, to rzeczywiście możemy już nie mieć miejsca, żeby korzystać z przerwania, ale biblioteka pozwoli również działać i bez użycia przerwań. Zobaczcie na następnej tutaj planszy. <clears throat> To jest dokładnie rozpiska. Słuchajcie, I R Q i C E to są typowe wejścia dla modułu N R F, tak, dla tego scalaka i one nie mają za dużo związku z S P I, tak. Po prostu C E to tym pinem, w zasadzie przełączaniem tego pinu ze stanu niskiego w stan wysoki będziemy mogli oczywiście przy <clears throat> ustawianiu niektórych bitów w niektórych rejestrach modułu aktywować tryb nadawczy i odbiorczy. Jak się spodziewacie, takie dwa tryby będziemy wyróżniali w tych modułach. I R Q, tak jak mówię, wewnętrznie można, może być aktywowane to wyjście trzema maskowanymi przerwaniami, o czym nieco później. Natomiast magistrala S P I to proszę. I żeby nie było pomyłek, C S N to właśnie można bezpośrednio sterować pinem C S albo w prockach A V R S S, czyli Chip Select, a niektórzy go jakoś pomijają, dziwnie podłączają, ach, cuda nie wida. A pozostałe S C K, M O S I, M I S O to już chyba w ogóle wyjaśniać nie muszę, po prostu podłączamy, podłączamy je do biblioteki M K S P I na przykład i śmigamy. Dobrze, żeby nie tracić czasu, przechodzimy dalej. Właściwości sprzętowe N R F-a pokrótce chciałbym omówić. Tak jak już wspominałem krótko, chyba pracuje on w, w zakresie częstotliwości dwa przecinek cztery gigaherca. Słuchajcie, czyli tak jak moduły Wi-Fi. A ten pobór prądu jest tak drastycznie mały, no ale to dlatego, że je pakiety, które on przesyła, są niewielkie, bo tylko od je, o, są niewielkie, zaraz o nich powiem, ale za to ma w, zaimplementowaną technologię tak zwaną shock burst, czyli naprawdę szybkie wysyłanie małych pakietów, ale tu do tego dochodzą jeszcze różnego rodzaju potwierdzenia, A C K, retransmisje pakietów i tak dalej. Co ciekawe, <clears throat> można w nim wykorzystywać do stu dwudziestu sześciu kanałów radiowych. Masakra, ktoś by powiedział. I to są Kanały radiowe, które są ładnie separowane co określoną ilość megaherców tam powiedzmy, tak? Dostępne są prędkości od dwieście pięćdziesiąt kilobitów na sekundę, jeden megabit na sekundę <clears throat> i dwa megabity na sekundę, słuchajcie, no to naprawdę zaczyna się robić nieźle. To tak jak były moduły N R F, nie N R F, tylko R F M siedemdziesiąt siedemdziesiąt trzy, pamiętacie kiedyś, a więc będzie można ciekawe rzeczy na nich robić. Ja myślę, że ten dzisiejszy poradnik, ta dzisiejsza biblioteka to nie jest moje ostatnie słowo na temat rozwoju tej biblioteki, ale no, na dzień dzisiejszy tyle przygotowałem, co jest mi potrzebne do moich układów, a myślę, że i Wam się może przyda, ponieważ tą, tę biblioteką również postaram się z Wami podzielić, oczywiście poprzez nasz sklep internetowy, natomiast dla szanownych patronów będzie jak zwykle do końca stycznia dwa tysiące dziewiętnastego, czyli tuż po ukazaniu się poradnika, będzie taki okres karencji i fajne, i fajne, no, wiadomości, ale dobra. Brak nakładania się kanałów, rozdzielczość co jeden lub co dwa megaherce, słuchajcie, pomiędzy kanałami, odstępy, a więc e, tak naprawdę w Wi-Fi mamy tych kanałów możliwości o wiele mniej wybrania. Tutaj jest szerszy zakres, naprawdę N R F-y nie wchodzą w paradę z modułami Wi-Fi, dzięki temu to potrafi wszystko sobie śmigać w tym naszym powietrzu. Co ciekawe, mają programowaną moc wyjściową od zera decybeli, to jest, słuchajcie, maksymalna moc, sześć, minus sześć, minus dwanaście decybeli i minus osiemnaście. Ktoś powie, no po co mi mniejsza moc? Ano po to, że słuchajcie, wtedy jest rzeczywiście, jak widzieliście z noty aplikacyjnej, mniejszy pobór prądu. Jeśli robimy, robimy pilocika, który ma działać w ramach jednego pokoju, to po choinkę nam maksymalna moc. Lepiej zmniejszyć i mniej prądu będzie z bateryjki pobierano, a co za tym idzie, pilocik będzie tam starczał na dużo, dużo dłużej. Charakteryzują się te moduły bardzo dużą czułością odbiornika, mają tam wbudowane spore układy, które też oczywiście siorbią tego prądziku, jak widzieliście trochę na wcześniejszym slajdzie. Ta metoda Shock Burst oczywiście związana jest z tym, że moduł potrafi obsługiwać dynamiczne wielkości pakietów od jednego do trzydziestu dwóch bajtów, słuchajcie. Oczywiście można ustawić stałe wielkości bajtów i wyłączyć jakby te future'y związane z Shock Burstem, ale kto by to robił? Ja wolę używać tego zawsze właśnie w Shock Burst, jeśli biblioteka jest do tego przygotowana, a jest, to czemu nie korzystać pełną gębą, jak to się mówi. Moduł posiada w swojej strukturze, pozwala na obsługę do sześciu strumieni. To się nazywa pipes, tak? Strumienie danych, przy czym dzięki niej każdy z nich, co ciekawe, może być oddzielnie zaadresowany i może nadawać do oddzielnego, a więc można stworzyć wręcz sobie sieć, taką podsieć, w której w, w trybie gwiazdy będą się komunikowały, komunikowały ze sobą różne urządzenia. No powiem Wam, kolejne ciarki po plecach, no coś pięknego, aczkolwiek zwykle na co dzień będziecie używali pewnie podstawowego, głównego strumienia i już, i to się przyda i tak już do miliona zastosowań.
<clears throat> Jak mówiłem, osobne adresowanie, ale też to, co też wspomniałem gdzieś króciutko, moduł ma taką fajną rzecz, słuchajcie, ten chip, że potrafi robić autoretransmisję pakietów, czyli na przykład raz wyślę, się okaże, że nie dotarło, z jakichś względów zakłóceń, nie wiem czego, oczywiście ma wbudowane sumy kontrolne i to można ją ustawiać, żeby miała jeden albo dwa bajty, więc zobaczcie, to wszystko robi za nas sprzęt, kurka wodna, no, no niezłe rzeczy, ale ta retransmisja, gdzie można ustalać czas pomiędzy retransmisją pakietów i ilość tych retransmisji, no to już się złapałem za głowę, jak zobaczyłem te, te możliwości, dzięki czemu ta komunikacja kurka wodna za pomocą tych modułów to jest po prostu miodzio, poezja i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę, mówię wam i nie kłamię. Zasięgi N R F, bo tutaj są ciekawostki. Otóż z anteną P C B ten, ten malutki moduł potrafi do kilkudziesięciu metrów, do pięćdziesięciu metrów w przestrzeni otwartej, nawet może i nieco więcej, do, do stu prawie że metrów, bym tak powiedział, chociaż sam jeszcze super szczegółowo tego nie badałem, ale bazuję na informacjach, jakie ludzie przekazują. Natomiast te moduły z tą antenką, tak, które wam pokazywałem wtedy w drugiej kamerze, te z tą taką antenką, potrafią śmigać naprawdę do ośmiuset metrów, do kilometra albo i więcej, jak się postarać i dać większą antenkę. A więc słuchajcie, a biblioteka ta sama, nie trzeba dodatkowych wprowadzać tam jakichś rzeczy, a wszystko śmiga. No, no coś, coś pięknego. Pytacie o przenikalność przez, przez ściany i stropy. No jest to sprawa rzeczywiście mocno indywidualna, bo wszystko zależy od tego, jak mówiłem, jak te ściany są zbudowane, więc po prostu sobie popróbujcie. Taki moduł przy tej cenie to aż powiedziałbym, nie mówcie mi, że ja na razie nie potrzebuję, to aż warto się pobawić, że taki moduł naprawdę z tą antenką P C B to kosztuje kilka kurczę złotych. Zajrzyjcie na dowolny serwis aukcyjny w Polsce, oczywiście nie trzeba tego sprowadzać z Chin i jest to za takie ceny, że głowa boli. Ogólnie, jakbym miał ocenić na bazie tego, co już robiłem z tymi modułami, to sprawność i zasięgi są naprawdę, powiedziałbym, rewelacyjne w porównaniu do różnych innych tego typu w ogóle modułów radiowych. Tu chciałbym teraz króciutko powiedzieć o możliwościach biblioteki, którą właśnie przygotowałem, ale na to potrzebuję sekundkę przerwy. Otóż, słuchajcie, bibliotekę przygotowałem tak, żeby można było w wygodny sposób obsługiwać wszystkie strumienie, pipesy. Co to oznacza? To oznacza, że są przygotowane w bibliotece bardzo proste i tak naprawdę intuicyjne funkcje, które, za pomocą których można szybko te strumienie włączyć, każdy z osobna. Oczywiście można wszystkie zaadresować, tam jest pewna specyfika adresowania strumieni, bo jeden główny podstawowy strumień można mu nadać adres, natomiast podstawowe, pozostałe strumienie, <clears throat> czyli pięć strumieni, korzysta z pul, ze wspólnej części adresu, tylko jednym bajtem ten adres może się różnić, ale o tym powiem Wam później w trakcie programowania już modułów, gdy zasiądziemy do Eclipse'a i, do ćwi-, i w trakcie ćwiczeń praktycznych. Bibliotek-, w bibliotece postanowiłem bardzo <clears throat> wyraźnie rozdzielić, słuchajcie, warstwę fizyczną od abstrakcyjnej. Co to oznacza? To nie jest czysta abstrakcja. Słuchajcie, warstwa fizyczna to znaczy, że w bibliotece ładnie oddzielne są pliki, w których definiujemy sprawy sprzętowe związane z pinologią, e, konfiguracją pinów i tak dalej. I całkiem oddzielne są pliki, w których są, jest po prostu kod w języku C do obsługi modułu, dzięki czemu przy tak skonstruowanej bibliotece można ją bardzo łatwo przeportować na różnego rodzaju mikrokontrolery. W zasadzie na pozostałych mikrokontrolerach tylko będzie trzeba się skupić na tych plikach związanych ze sprzętem, jeśli chodzi o N R F, ale tak samo jeśli chodzi o S P I, ponieważ w tym przypadku korzystamy z niezależnej biblioteki S P I, która również ma te dwie warstwy rozdzielone. To słuchajcie, sprawa przeportowania to na P I C A, na A R M A, myślę, że nie powinno to stanowić, e, żadnego, e, problemu. Obsługa w bibliotece wszczepiłem obsługę prostych stringów. Oczywiście można przesyłać dane binarnie, bez żadnego problemu, tak? No to jest podstawa. Ale bardzo łatwo można przesyłać stringi i to w taki sposób, że nie musimy się martwić, czy trzeba przesyłać zero na końcu stringu, czy nie trzeba przesyłać i tak dalej. Po prostu nie musimy się tym martwić. Stringi są po prostu wprost obsługiwane i koniec, tak? Zobaczycie później w kodzie, że to jest po prostu miodzio. Oczywiście nie wiem, czy tam gdzieś widzieliście, może zapomniałem o tym wspomnieć, pakiety, a wspominałem chyba, że pakiety mogą mieć maksymalnie od jednego do trzydziestu dwóch bajtów, a więc stringi również będą automatycznie ograniczane do takiej długości, gdyby ktoś chciał za długi string puścić. Czy można pu-, puszczać większe paczki danych? No jednorazowo nie, ale można sobie już we własnym zakresie porobić procedury, za pomocą których wyślemy nawet i większe bufory danych. To, co ciekawe w bibliotece, to jest możliwość wykrywania braku odbiornika po stro-, i to po stronie nadawczej. O Boże, mówię Wam, świetna funkcja, do tego jest specjalne zdarzenie, specjalny event w bibliotece, które, z którego można korzystać albo nie trzeba, to zależy, co chcemy, ale powiem Wam, że dzięki temu bardzo łatwo wykryć sytuacje chociażby awaryjne, tak? Czyli na przykład e, odbiornik mógł, nie wiem, zdechnąć, bym powiedział, tak? Zdechł, bo mu zabrakło prądu, bateria. E, gdzieś coś wpadło, coś zakłóciło nam, e, powiedzmy, ok, ten, przeszkoda jakaś, która uniemożliwia transmisję radiową. E, być może procesor jest zresetowany w kółko w stanie resetu, być może cokolwiek, no naprawdę zobaczycie to też w praktyce, niby prosta rzecz, a <clears throat> jaka przyjemna, aż się napiję, sekundkę, na to zasychanie w gardle. Tak jak wspominałem, żebyśmy też to dobrze zrozumieli, ta biblioteka korzysta wprost z biblioteki M K S P I. Oczywiście jak ktoś się uprze, to może napisać własną i ją sobie zaimplementować do tej biblioteki, tak? To, to już oczywiście wolna wola. Co ciekawe, jak wiecie, moduł ma możliwość zgłaszania przerwania, a więc warto by było w mikrokontrolerze na którymś z pinów to wykorzystać. I tutaj założyłem, że jeśli dam sobie, ale i Wam do możliwość korzystania z takich pinów przerwań jak int zero, int jeden, int dwa, to praktycznie możemy to obskoczyć w każdym mikrokontrolerze. Oczywiście jak ktoś chce, to sobie przerobi jeszcze na P C inta, nie ma problemu, ale zagadka, ale ciekawostka jest taka, że słuchajcie, nieważne jaki mikrokontroler, <clears throat> tak naprawdę, to kompilacja przebiegnie automatycznie. No tu postarałem się zrobić to dla większości mikrokontrolerów. Nieważne, czy to będzie Atmega sto dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć sześćdziesiąt Wielki Smok, czy jakiś A T T I N dwadzieścia trzy trzynaście, czy Atmega osiem, to nie trzeba w bibliotece wprowadzać żadnych zmian odnośnie, nie wiem, wektorów przerwań, nazw bitów rejestrów, nazw rejestrów. To ma działać tak jak w bibliotece M K Multi U A R T. W końcu ma być biblioteka taka, że ma się kompilować na każdym mikrokontrolerze i koniec. I tak to powinno działać. Wprawdzie, no, gdyby coś się tam jeszcze zdarzyło na jakimś mikrokontrolerze, to proszę dajcie mi znać, bo to będzie pierwsza wersja jakby tejże biblioteki. Oczywiście mam ciekawe plany na rozbudowę tej biblioteki za jakiś czas, ale to naprawdę za jakiś dłuższy czas, ponieważ no, na tę chwilę to muszę się zająć jeszcze dziesiątką innych projektów, w tym również takich, które będę chciał Wam zaprezentować. Dobrze, przejdźmy do następnego slajdu, ostatniego już w tej części. Oczywiście biblioteka będzie dostępna jak zwykle w sklepie atnel kropka p l i tak jak wspominałem na początku, dla moich szanownych patronów bardzo ciekawa oferta. Myślę, że to staje się taką powoli tradycją u mnie, że tuż po ukazaniu się poradnika z nową biblioteką będzie zawsze jakiś czas takiej karencji dla moich szanownych patronów i dla wszystkich patronów, którzy e, wspierają, mają status wsparcia srebrnej karty i więcej, czyli dwadzieścia pięć złotych i więcej. Ta biblioteka przez ten okres jest po prostu totalnie gratis, zero złotych. Warto się zgłaszać, nie trzeba wchodzić do sklepu, trzeba pisać do mnie, najlepiej na patron małpa atnel kropka p l z prośbą o taką bibliotekę. Oczywiście patroni z mniejszym wsparciem też jakby mam nadzieję, że będą zadowoleni, ponieważ otrzymają pięćdziesiąt procent rabatu. Oczywiście od lutego, tak jak w przypadku innych bibliotek, zasady nie, nieco te się zmienią, będą nieco inne progi rabatowe, ale myślę, że nadal wciąż bardzo przyjemne dla moich szanownych patronów. Pozostałe osoby, jeśli będą chciały skorzystać również z porządnej biblioteki, bo w drugiej części zapoznamy się już ze szczegółami, to myślę, że też z miłą chęcią zakupią taką bibliotekę. Dobrze, to by było na tyle. Słuchajcie, pojawiam się niedługo w części praktycznej i pokażę Wam, jak to działa już na żywo. Hej!